Pierwsza mapa pojedynku pomiędzy Feel the Heat i Wikingami. Drużyna, która przegra, odpada na czwartym miejscu. Najgorsze miejsce, bo tutaj nie mamy żadnej nagrody pieniężnej. Dopiero od trzeciego miejsca ta nagroda pieniężna się pojawia. Za trzecie miejsce w turnieju dwieście siedemdziesiąt dolarów, za drugie czterysta i za pierwsze sześćset siedemdziesiąt pięć. Będziemy grali z Krzysiem inne turnieje, zobaczymy. Krzysiu jest cały czas w składzie. Sabos miał problemy z komputerem, stąd też najzwyczajniej w świecie potrzebowaliśmy zastępstwa. Ale Krzysiu wczoraj pokazał, że jest godnym zastępcą. Medivh wyrzucany. My tym Medivhem graliśmy wczoraj, dwa razy graliśmy... Nie, raz graliśmy Medivhem wczoraj. Dwa razy. Dwa razy graliśmy. Raz ograliśmy, raz na piekielnych kapliczkach. Też prawie ograliśmy, ale nie pykło. I Medivh wyrzucony przez Makę może sugerować, że będą chcieli zabrać smugę na wieżach zagłady. Deathwing, jeżeli nie mają pierwszego piku, zawodnicy Feel the Heat. Wyrzucony. Silna postać, na którą ciężko się gra, bo potrzebujemy z dwie dobre kontry. Szarogrzywy, Leoryk, Malthael. Może Tychus. Może strategicznie Lot w Kora. A może najzwyczajniej w świecie Tyrael, żeby przeciwdziałać temu wejściu wielkiego złego smoka. Ana X-Raya wyrzucona. I X-Ray wczoraj też podglądałem jego drafty, gdy grali na fanclub Laubera w górnej części drabinki. Przy wyrzuconej Anie często też banowali Malfuriona. Wtedy mieliśmy troszeczkę inną pulę supportów, ale jest Tyrael, którym faktycznie Wikingowie grają, tylko Wikingowie mają jeszcze jeden bardzo mocny pik, jakim jest, jakim jest Garrosh.
Niech Eluna da nam siłę.
Przy zbanowanym Medivie Garrosha będą chcieli właśnie zabrać zawodnicy Feel the Heat. I to mi się podoba, bo Medivh dobrze działa na to przerzucenie Garrosha. Możemy dać osłonę, możemy wyciągnąć portalem kogoś, natomiast tu są dwa piki otwarte. I Malfurion przy tej wyrzuconej Anie, i ten Garrosh przy zbanowanym Tyraelu postawili na Malfuriona. Mają Garrosha, mają Zarię. Z tym, że teraz Johanna jest bardzo dobrym wyjściem, ale czy ta smuga będzie dalej preferowana przez Makę w pierwszej rotacji? Jest. Pomimo pojawienia się osłon od Zari dla siebie, dla sojusznika, smuga od Makę będzie grana. Zawsze mamy to okienko cooldownu, kiedy Zaria osłon nie posiada. No i bohater mobilny, którego Garrosh nie może tak łatwo dorwać. Chen, Max Passiona wyrzucony.
Chenem Max Passion robi sporo. Tymczasem na mobilności mogliby się skupić zawodnicy Feel the Heat. Dlatego też Lucio wyrzucony. X-Rayowi zostaje jeszcze Rehgar spokojnie do zagrania. Auriel w tej kompozycji z Garroszem i Zarią. A mamy wyciszenie z Tukowem i autoatakera do Zari, bo wczoraj też Feel the Heat nie zawsze pikował tego auto, autoatakera do Zari. Jednak te osłony są lepsze dla bohaterów, którzy mogą klikać bardzo mocno. Grey, Raynor. Wolą jednak Raynora nad Greya. Greyem musiałby zagrać Dino. A Ultralis chyba Zarią nie gra, stąd też ta decyzja. Tutaj uważajmy na draft Feel the Heat, bo może Wikingów pokonać ekipa właśnie Wikingów, małych trzech Wikingów.
Ta kraina mnie potrzebuje.
Irelka od Max Passiona. Max Passion wykorzystywał też tą postać wczorajszego dnia na wieżach zagłady i standardowo Liming do przerwania ołtarzy, do tego, żeby Malfurion dawał manę, skracał czas odnowienia umiejętności podstawowych, żeby ta Liming złapała reset przy jeszcze tej bombie od Make, którą może naładować Smuga. Jest na to szansa. No i czy inwestują w Wikingów, czy może będzie jakiś standardowy pick Blaze'a, Trala, Leoryka? Jest Leoryk. Więc na dłuższe teamfighty skoncentrowany zespół Feel the Heat. Na poke, na takie wejście, gdy tych osłon nie ma, gdy ktoś będzie out of position, drużyna Wikingów. Pierwsza mapa przed nami, gramy B O pięć. Dzisiaj dużo hotsa. Dzisiaj przed nami raz, dwa, trzy, cztery mecze, z czego trzy będą B O pięć i wielki finał będzie best of seven, B O siedem. Tak przynajmniej jak pamiętam, jak są te playoffy rozgrywane. Cześć Anismatic, witam serdecznie. Siemano, siemano. Na naszym kanale, cześć Rachu, na naszym kanale YouTube pojawiają się materiały z Dywizji S, więc jeżeli chcielibyście obejrzeć mm, sobie w te dni, które mamy aktualnie, nie wszyscy, ale mamy aktualnie y, czasami wolne przez plagę koronawirusa, to zachęcam was, żebyście sprawdzali YouTube, bo tam te materiały pojawiają się codziennie, jest playlista, możecie zawsze podejrzeć też sobie, jakie talenty grają na danych postaciach, jakie kompozycje wybierają zawodnicy, jak to wygląda na solo linii i tak dalej, i tak dalej. Większość tam meczów jest też z draftem, więc to omówienie macie, co przydaje się na co.
Bohaterowie, przygotujcie się do
Cześć Akr, witam, cześć, cześć, cześć. Tymczasem przed nami mapa numer jeden. Wikingowie których kapitanem jest Make. Po stronie lewej w kolorze niebieskim, Make na smudze, Gia jako Li-Ming, Burger, czyli pan Bergult zagra Johanną, Max Passion na Irelce i Skok Malfurionem. Po przeciwnej stronie Feel the Heat, kapitanem jest X-Ray, zagra z Tiukowem, Wit na Garroszu, Ultralisk, Raynorem, Dino jako Zarya i Blade Leorykiem, kolor czerwony dla ekipy Feel the Heat.
Bitwa zacznie się za dziesięć sekund. cztery, dwa, jeden.
Jeśli chodzi o talenty, Stiukow wybiera miotacz kolców, więc są zmniejszone obrażenia z autoataków, natomiast może je wykonywać zasięgowo. Raynor standardowo, uwaga, leci talent, który dostał niedawno nerfa, ale jest naprawdę bardzo silny. dziesięć procent spowolnić przeciwnika na dwie i pół sekundy. Daje to sporo czasu, żeby Raynor klikał ten cel, który od niego ucieka. Zarya, gdy chcemy ładować sobie dosyć prosto energię dzięki zbieraniu globkom, możemy, możemy też przez to łatwo odpuszować linię, niezależnie od tego, czy naładuje nam osłonami sojusznik, czy sami sobie na tych osłonach, gdy przyjmujemy obrażenia, energię. I warto podkreślić, że jeżeli Zarya ma dodatkowe dwadzieścia energii, to ma też zwiększone obrażenia z granatów czy z autoataków. Johanna z żelazną skórą. Ten talent jest najpopularniejszy na Johannie z jednego prostego względu. Żelazna skóra jest mocniejsza o sześćdziesiąt procent, więc ilość osłon, jakie ma Johanna, jest niesamowita. Dodatkowo z dwudziestu sekund robi nam się cooldown piętnastosekundowy. I teraz krótka, krótka piłka. Co ile Garrosh ma przerzucenie? Co szesnaście sekund. Johanna ma swoją osłonę co piętnaście, więc za każdym razem może być w pozycji, w tych idealnych warunkach Bergult do tego, żeby Garrosh przerzucał właśnie jego, bo ten cel, jakim jest Johanna, będzie najciężej im zabić. Tym bardziej, że mają dwóch autoatakerów, Raynor i Zarya, bo Zarya też będzie chciała się skoncentrować na tych autoatakach na wysokiej energii, więc może jeszcze Johanna to spokojnie oślepić. No i wartość osłony sześćdziesiąt procent, która skaluje się z każdym kolejnym poziomem. Niesamowity talent i jest po prostu najsilniejszy. Łaknienie mocy od Li-Ming, brak chęci zagrania pod teleport, szybciej ładuje mm, bombę atakiem wręcz, jeżeli trafi wrogiego bohatera. Smuga, a resztę talentów jeszcze nie wybranych przez pauzę, ale zaraz powinniśmy mieć gierkę odpauzowaną. Siemaneczko, Arkun, witam, Marek, cześć Makto. Hej, hej, hi, hello. Malfurion, dodatkowe obrażenia z autoataków po użyciu księżycowego płomienia na bohaterach. Irel leczy się autoatakami po użyciu zdolności, jeżeli zrani wrogiego bohatera. No i przerzucenie od razu, żelazna skóra, oślepienie. Idealny przykład daje nam pan Bergult. Ładne odepchnięcie, ściągnięcie, szybkie unieruchomienie, też skok asekurował, bo wiedział, że Burger Bergult przerzucenia Nie chcę teraz przyjąć, ale tego przerzucenia też nie było od Garrosza. Jest troszeczkę niepotrzebnie. Garrosh ze zwiększonym zasięgiem przerzucenia, więc dalej wyrzuca te cele Wit. No i Wit Garroszem jest bardzo mocny, tymczasem zaatakowany, ale powinien raczej przetrwać. I Wit żyje, studnie jednak trzeba wykorzystać. Energię Dino ma naładowaną dosyć ładnie, więc już powolutku. sto pięćdziesiąt sekund trzeba utrzymać przynajmniej pół paska, czyli te dwie, te dwa bary muszą być utrzymane. Ten talent Niezrównana Siła zwiększa też obrażenia przerzutu, co pomaga nam w czyszczeniu linii. Nie zawsze chcemy Garroszem czyścić linię, nie oszukujmy się, jest to postać, która ma za zadanie wyłapywać pojedyncze cele. Ale gdy już będzie taka sytuacja, w której Garrosh ma przeczyścić tą linię, gdy drużyna się gdzieś tam wy-, wywali, wywróci, no to linię czyścić, linię czyścić można. Szybciej schodzi na tą linię środkową Leoryk. Max Passion jednak wraca na topa, bo asekurował Bergult środkową alejkę. Obozowiska po obu stronach. Znowu przerzucenie, od razu odwrócenie. Make ma teraz miejsce do tego, żeby po auto atakować, ale Dino trzyma wszystko na osłonach. dziewięćdziesiąt sekund już utrzymał, więc quest robiony szybko i sprawnie, gdy kule regeneracji są zbierane. No i widzieliśmy nawet, że Wit rzucił tym jednym stronnikiem, by szybciej przepchnąć linię. Raynor tymczasem na środku. Poziom czwarty do czwartego jest zmniejszenie leczenia w momencie, gdy Malfurion trafi unieruchomieniem przeciwnika. Raynor ma adrenalinę, Stiukow leczy obszarowo mm, leczącym patogenem i jeżeli jeszcze zdetonuje ten biowłącznik. Leoryk może się podleczyć kościaną odnową i wyssaniem życia, a Leoryk zaatakowany i wreszcie wykorzystuje Makę chwilę czasu, by pomóc Max Passionowi na topie, bo raczej Leoryk tę linię może spokojnie kontrolować.
Bohaterowie ołtarze wkrótce się wzniosą. Bądźcie gotowi. Musicie je jak najszybciej
Żadna też z tych postaci nie powinna zginąć. Ale Irel, ręka wyzwolenia, dwadzieścia sekund cooldownu na dodatkowym talencie, zwiększa szybkość ruchu do trzydziestu pięciu procent na trzy sekundy oraz usuwa wszystkie efekty spowolnienia i unieruchomienia. Spowolnienie ma Garrosh na przerzuceniu, spowolnienie ma oczywiście Jimmy Raynor, unieruchomienie może od trzynastego poziomu mieć X-Ray na Stiukowie.
Naprzód, zajmijcie ołtarze. Taka jest wola władcy kruków.
Leoryk też ma spowolnienie. To wszystko daje więcej mobilności. Przepchnął jeszcze środek Blade. Irelka już wystrzeliła ołtarzem z górnej części mapy. Walka. Wit chce wejść po Makę, ale Makę mm, nie da się złapać. Pięknie przerzucony w tym momencie skok. Skok już się nie wyleczy. Przetrwał Wit.
Czwarty poziom, bariera dźwięku. To jest to duo, które wykorzystywał fanklub Laubera, Zarya i Garrosh. Garrosh, który po prostu wjeżdża w zespół przeciwnika, przyspieszony, szuka tego celu ze zwiększoną szybkością ruchu. O, i znowu próba, ale Malfurion będzie głównym celem, który chciałby Wit wyłapywać, bo jego najprościej zabić. Chyba że jeszcze Liming da się gdzieś dorwać. Mają przewagę talentu, walczą na obozowisku po stronie mapy rywala. X-Ray swoje combo nie trafił, X-Ray ma bardzo mało many. Zjawił się jednak Blade i relki stopa nie widzimy. Dopiero boski rumak na poziomie siódmym. Od razu można dosiąść na wierzchowca. Premia zamiast stu trzydziestu jest sto sześćdziesiąt. Skok wyłapany, skok martwy, druga deska Malfuriona. Dobrze wykorzystywane combo. I takim też combo możecie grać swoje duety na lidze Nexusa, bo jest to mocne, mocne wejście. Tym bardziej, że jeżeli jest autoataker, jeżeli jest jakiś poker, to Garrosh raczej nie powinien się obawiać o swoje, o swoje życie. I jak widać, Garrosh zginąć nie chce. Zasięg wyssania nadziei. Te mobilne postaci może dłużej przytrzymać na wyssaniu nadziei Leoryk, ale ciężej jest się wydostać Johanie czy Irelce, jeżeli zostaną złapani przez, mm, przez Leoryka. Perfekcyjna celność. Ojojoj, Make ma bardzo mało punktów zdrowia, Ultralisk doklikał. Perfekcyjna celność zmniejsza także szybkość ruchu, co każde spowolnienie daje Raynorowi dodatkowe obrażenia ze wszystkich źródeł, jakimi dysponuje. Czyli z autoataków, z pocisku penetrującego, czy Hyperiona lub Rekietera, w zależności od tego, jaki ultimate wybierze. Na poziomie czwartym pancerz biotyczny, autoataki przeciwnika są mocne.
Bohaterowie, nadszedł czas zająć ołtarze w moim imieniu.
Irel ma wolne, ale mocne autosy. Malfurion ulepszył autoataki na poziomie pierwszym, no i mamy Smugę, bohater, który też korzysta mocno z autoataków. piętnaście punktów pancerza i yy, mamy ten pancerz, gdy aktywny jest. Oj, X-Ray wyłapany, czy ja dostaję reset, drugi reset, próba zabicia Ultraliska. Dziesiąty poziom dla przeciwnika. Wit ma dodaną prowokację, potężne pchnięcie wykorzystane przez Stiukowa Hyperion dla Jimmy'ego Raynora. Strefa wykluczenia Zari. Czekamy na Leoryka, ale pogrzebanie jest jedyną erką, jaką widzimy w tych meczach ligowo-turniejowych. Dobra prowokacja, Burger obijany, ale nie panikuje. Zaria też w momencie, w którym trafia w środku źródła eksplozji, ma dodatkowe obrażenia. Blade wyłapany, ale jest drużyna tuż obok. Dziesiąty poziom także dla ekipy Wikingów. Ukojenie Malfuriona, niestabilność kwantowa Tracer, fala mocy Liming, błogosławiona tarcza Johany, gorliwa obrończyni, czyli Bańka i Relki.
Ultimate po obu stronach. Lepiej w strukturach wygląda ekipa... No właśnie, czy Feel the Heat, czy... Wydaje mi się, że troszeczkę lepiej wygląda Feel the Heat, bo otworzyli już sobie częściowo dolny fort, a dolna linia jest najważniejsza. Tu mamy dwa obozowiska z saperami.
Ołtarze powstają. Przygotujcie się.
Pamiętajmy, że na tej mapie, jaką są wieże zagłady, normalnie za wieżyczki dostajemy dwieście pięćdziesiąt punktów doświadczenia, nie sto dwadzieścia pięć jak na innych mapach. Więc zniszczenie wieży daje nam... Ale combo! Daje nam znacznie więcej expa i także zniszczenie fortów daje nam punkty doświadczenia. Nie zwiększa nam pasywnego przyrostu w expie, ale daje nam dużą porcję expa. Jak kiedyś było za forty. Po dwunastej minucie dają te forty tyle, co twierdze.
Nie żeby sługi grobodzierżcy dotarli do ołtarzy przed
Make zaatakował niefortunnie bossa. trzy do dwóch dla ekipy Feel the Heat. X-Ray kręci ołtarzem. Chodzi o punkty zdrowia na korze do przodu. Są czerwoni. trzydzieści dwa do dwudziestu ośmiu, ale na wieżach zagłady możemy mieć jeden punkt na korze, przeciwnik czterdzieści i takie gry wygrać. Zdarzyło mi się to nawet parę razy na rankedzie. Natomiast na tych meczach ligowo-turniejowych jest znacznie cięższe do wykonania. Make. Skrócenie czasu mignięcia, więc smuga, gdy tylko atakuje, staje się taką muchą, która lata wokół nas i przeszkadza nam. Max Passion tymczasem zrobił saperów z górnej części mapy, saperzy z dolnej części mapy przejęci przez Feel the Heat. Wydaje mi się, że będą chcieli dopchnąć dolną alejkę. Irelka czyści już środek. Blade musi zostać dłużej, żeby saperzy nie doszli do wieżyczek. Jest wejście po Skoga, skok nie ma jak się bronić, skok wyłapany, ładna prowokacja, strefa wykluczenia, nic nie są w stanie zrobić. Hyperion leci nad głową, zaatakowany Bergult, jest jeszcze żelazna skóra i to przytrzymuje Johannę, ale Wit zbliżył się na tyle blisko, by może tą Johannę jeszcze zabić. Ładny granat i pocisk penetrujący, Dino z ultraliskiem doklikali Johannę. Pięć do dwóch i Wikingowie na razie nie mogą poradzić sobie z rywalem. Wybranie z Velena, maksymalnie doładowana zdolność Irelki, jeżeli atakuje, zadaje obrażenia przeciwnikowi, będzie zwiększała moc zaklęć Irel.
Ołtarze ponownie wyłaniają się z ciemności.
Z tym, że ten talent właściwie nie może wykorzystać jego pełni mocy Max Passion, bo nie ma na poziomie siódmym ulepszonego skoku ze skróceniem cooldownu na pełnym naładowaniu.
Czerwoni zniszczyli fort.
Wtedy, gdy skaczemy, faktycznie ten ability power trzydzieści procent dopompować na maksa jest nam znacznie prościej, a tymczasem przejęta dolna struktura.
Zajmijcie ołtarze i połóżcie kres temu grobodzierżcy.
Więc jeżeli zobaczymy z budowli, dwie wieżyczki, czyli pięćset expa ma aktualnie mm, ekipa. O, ale pięknie przerzucona Johanna, no ale to jest Johanna. Ma aktualnie ekipa Wikingów pięćset expa, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt w tym momencie dla drużyny Feel the Heat. No i Feel the Heat, nie ma co ukrywać, prowadzi. Pancerz magiczny na Liming, na bombę Tracer, chociaż tutaj pojawia się od poziomu dziesiątego niestabilność kwantowa i procentówka. Dobra prowokacja, Wit wchodzi bardzo głęboko, ale Wit przypłaci to życiem. Są resety dla G. Tymczasem Blade gdzieś wymieniał uprzejmości z Max Passionem w górnej części mapy. Tank za supporta. No ta wymiana sprzyja ekipie Feel the Heat. Oni wiedzą, że mogą do, dalej bronić się przy swoich strukturach, trzymać tą dolną wieżę. Zazwyczaj gdy chcemy, gdy przejmiemy już jedną z wież, to trzymamy ją jak najdłużej, ten Bell Tower tak zwany. Pierwsza i piąta rotacja ołtarzy to są trzy ołtarze i przed nami zaraz będzie piąta. Około dwunastej minuty, czasami troszkę szybciej, czasami troszkę wolniej, w zależności od tego, jak szybko też te ołtarze kręcimy. Przejmują znowu topa. To jest dobre odciążenie się, bo dzięki temu mogą zyskać szansę na to, by faktycznie poniszczyć górną część mapy, więc prędzej czy później bez wsparcia Blade straci górny, górny fort. Szesnastka dobita. Ogłuszony lub unieruchomiony sojusznik na sobie, gdy ma leczący patogen, odzyskuje zdrowie. Garrosh. Skrócenie combo. I to jest świetne, bo może częściej robi swoje kombosy, a Zarya zagwarantuje mu szybkość ruchu. Max Passion się wymienia, X-Ray kręci, tymczasem na dole saperzy przejdą. Szesnastkę mają także zawodnicy Wikingów. Makę utrzyma saperów z dolnej części mapy. Tymczasem Blade wchodzi po prostu na ołtarz po stronie mapy rywala. dziewięć punktów na korze dla ekipy Wikingów. Blade wykorzystał grobowiec, zmniejsza obrażenia upiorną wędrówką. Wyciszenie, absorpcja w ostatnim momencie. Ma dużo szczęścia. W tym momencie Max Passion nie przeskoczył za murek Max Passion. Max Passion się pomylił, ogłusza, ale Ultralisk dziobnął go bagnetem. Ojojoj, to może być po gierce w tym momencie. Jeżeli zakręcą tym ołtarzem i wezmą bossa, Make nie trafił bombą. Inwestycja w smugę na razie się nie zwraca. Strefa wykluczenia. Gia nie ma dokąd uciekać. Wyteleportował się na bezpieczną odległość. Bergult przerzucony, obijany. Pocisk penetrujący szybko do Ultraliska. Żelazna skóra była na czas. Blade zginął, co prawda dał resety Gia, ale Blade wstaje znacznie szybciej. I to wygląda bardzo źle dla Wikingów. Bardzo źle dla Wikingów. Wszystkie efekty ograniczające kontrolę Usuwane dzięki osłonie dla sojusznika i skrócenie czasu odnowienia.
Bohaterowie, otworzyłem obok naszej bazy tunel, który prowadzi na środek pola bitwy.
Plus to combo Garrosha. No to jest fajnie pokazane, jak Zarya plus Garrosh mogą dominować grę, bo większość killi wyciągnął tak naprawdę Wit na spółkę z Dino przy asyście oczywiście e, drużyny. Leci Wit za Malfurionem, Ultralix sobie bezkarnie klikał, saperzy z dolnej części mapy zostali przejęci, strefa wykluczenia, Irelka, pamiętajmy, nie ma erki, bo sto dwadzieścia sekund cooldownu, Max Passion obijany, Max Passion nie wyskoczył znowu, niestety.
Bohater zgładzony.
I nie idzie to kolorowo jak wczorajszego dnia. Czy nie chcieliby pójść po bossa? Bo ten boss kończy w tym momencie grę, ale będą dwa ołtarze, więc grają bezpiecznie, nie chcą gdzieś dać niepotrzebnych resetów dla Liming na bossie. Makę obija. Autoataki, które przeskakują, rykoszet. Jeszcze możemy aktywować magazynek w trakcie przeładowania. Potężne pchnięcie. X-Ray ma kłopoty, X-Ray zdetonowany. Są kolejne resety. Gia łapie kill na Reynorze. Chwila oddechu wraca. Wypchnięta Johanna. Irelka za moment wstaje. Te dwa ołtarze będą po stronie drużyny Wikingów.
Zajmijcie ołtarze.
Blade do bazy. Dino przerywa. Zarya też jest świetnym bohaterem do tego, żeby przerywać właśnie kręcenie ołtarzem czy podnoszenie daniny. I cyk. Najlepiej tak by się z tej strony Makę ustawił, ale... Johanna atakuje! Dino w tarapatach, Wit na posterunku. Wyrzucił sojusznika talentem z poziomu siódmego. Do boju. Ale w tym wypadku do domu. W tym wypadku było to po prostu bezpiecznie do domu.
Ołtarz jest nasz. Ostrzelajcie grobodzierżcę.
Saperzy zabrani, ale ci saperzy idą niestety w te struktury i jest tutaj Dino, żeby przytrzymać wędrujące dynie. Najważniejsze jest teraz odbić dolną strukturę. tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Więc zaraz z dwa tysiące expa otrzyma ekipa Wikingów, jeżeli odbiją dolną część mapy. Nie ma osłony w tym momencie Zarya, żeby przyspieszyć Garrosha. Środek wypychany. Góra otwarta. Jeden dobry teamfight dla Wikingów może odwrócić losy tego spotkania. dwadzieścia sześć do trzech, cały czas na korze.
Niebiescy zniszczyli port.
trzy tysiące trzysta, jest mniej niż dwa tysiące, ale porcja expa wskoczyła, żeby dobić poziom dwudziesty. Atakują Max Passiona, ten wyskoczył sobie z grobowca Blade'a, tak o. Wit jest blisko, będzie taunt, będzie wyciszenie, strefa wykluczenia, niepotrzebnie chyba dwie umiejętności jednocześnie, bo absorpcja od Irelki był w stanie ją odpalić, wyrzucenie Johanny, pomyłka mała.
Feel the Heat. A gdyby tej pomyłki nie było, może już by zakończyli tę mapę. Strefa wykluczenia i wyciszenie w jednym momencie. No z tego wyciszenia po prostu Dino wyrzucił strefą wykluczenia Irelkę i to była szansa na odpalenie dla, odpalenie dla Max Passion absorpcji.
Bohaterowie, ołtarze powstają. Przygotujcie się.
Teraz będzie nieustępliwość na poziomie dwudziestym, więc Max Passion ma więcej narzędzi do tego, by być agresywnym i stać na froncie. Niezniszczalność od Johanny. Front się już Garrosha nie boi. Doszliśmy do takiego momentu, w którym te tanki są teoretycznie samowystarczalne. Jest też ulepszona fala mocy od Liming, co oznacza, że może rozepchnąć ten teamfight potężnie.
Bohaterowie, śpieszcie się. Nie pozwólcie, żeby sługi grobodzierżcy potarli ołtarz
Gia. Wejście po bossa, Max Passion o tym wie.
Oto moc twojej mocy.
Johanna przerywana, grobowiec Loryka jeszcze nie ulepszony. Gdzie jest Gia, żeby rozepchnąć? Nieustępliwość ma Garrosh, Max Passion wypycha już zawczasu, nieustępliwość sam wykorzystuje, strefa wykluczenia, jest także odepchnięcie od Liming, ale ten boss przejęty i to będzie G G, well played, pomimo tego, że i tak tu jeszcze teamfight wygrywany przez Feel the Heat, ale to jest jeden do zera, świetnie ograne, na sam koniec bez poziomu dwudziestego tu weszli G G.